Niemcza Batalionów Chłopskich. Strzałka pokazuje mi jazdę w kierunku Arboretum. Historyczna konstrukcja, wieża. Trwa przebudowa, mury. Wieża, którą można bardzo często zobaczyć w podręcznikach szkolnych. Widzę kolejną strzałkę. Arboretum. Droga się wije, nawis skalny po prawej i całe wzgórze skalne. Droga się wije. Dom w stylu pałacyk po lewej stronie. Hotel Niemcza, Strzelin Kłodzko. Jadę. Pałac Piotrówek, restauracja, Hotel Niemcza Spa, przejście dla pieszych. Jadę. Mam nadzieję, że dobrze jadę w kierunku Arboretum. Jesteśmy otwarci, zapraszamy. Wjeżdżam przez drogę brukowaną kostką. Wygląda to na coś, co przypomina jakiś kompleks sportowy. Stadion.
Opuszczony, zaniedbany kompleks sportowo-basenowy. W głębi wieża kościoła, rynku. Skręciłem najprawdopodobniej za wcześnie. Jadę dalej drogą asfaltową. Koniec zabudowy i przerwa w podróży. Dziękuję za uwagę.